Shut up, John.
Siemanko. Yy, dobra, więc tak, obiecałem filmik z Fify. <laughs> Obiecałem filmik z, z Metina i będzie filmik z Metina. Tylko jeszcze tak, yy, efekty, kurwa, spierdalaj. Yy, dobra, jest wszystko już tutaj. Yy, o Boże, ile tych kurwa czytadełek, spierdalaj. O Boże, nie będę tego robił. Tego też nie będę robił. Tego również nie będę robił. A to to już w ogóle w dupie mam. To też niech spierdala. Dobra. Teraz idziemy z kimś na solówę. Mam dwudziesty pierwszy level. Co kurwa? Chcesz solo, szmato? Chodź kurwa, na haksach cię zjadę. Aha, fajnie, że mogę ich zabić. Dobra. Yy, nie wiem, może coś bym ulepszył. Czy ja w ogóle jestem taki zajebisty na kocie i chyba nie potrzebuję żadnych ulepszaczy. O chuj, no jest chujowo. Dobra, jest plus sześć, jest plus siedem, nie ma. Ja pierdolę. To są pojebane rzeczy. Mm, kupię to. Kupię, kupię te pojebane pelerynki. Kupię, nie, nie, nie. Kupię to. Szmato. A teraz tak, licz mi pięty. Co to jest? No, dodaję bonus. No to co jest, kurwa? Szmatławcu jebany. No dodaj ten jebany bonus, dziwko. Kurwa! Dlaczego to nie chce dodać tego jebanego bonusa? No ja pierdolę. Ale to jest pojebane. Dobra, a ja to teraz będę ulepszał na plus dziewięć. Trochę czasu minie. Ale spokojnie, w końcu po to tutaj jesteśmy. No i się nie powiodło. No i się nie powiodło.
No i się kurwa nie powiodło. No i się powiodło. No i się powiodło. No i lubię to. No i kurwa nie. Spierdalaj. Szmato jebana. Yy, dobra. Teraz tak sprzedam te kurestwo. I gdzie... Pierścień zagłady? Co to jest? Twoje doświadczenie nie wzrasta. Na chuj to. Yy, tak, szmato. Yy, handlarko pierdolona. Daj mi coś takiego, co da mi bonusy w moich broniach. Ja to kupiłem. Na chuj mi to. Na chuj mi to. Już pierdolam. O, mogę to otworzyć. Wow, o, ale kurwa, haksy. O, to też mogę otworzyć. O, ci chuj, ale tarcza. Kurwa, patrzcie. Ja pierdolę, ale ze mnie kot. Nie ma na mnie chuja. O, i petardy nawet mam. Fajnie, ty. Jest ogólnie spoko. Mm, teraz tak, pójdę. Kupię. Mm, o, właśnie, kupię to gówno. Nawet parę. siedem, jeden, dwanaście minus trzy i trzynaście. To kupię jeszcze ze dwa. dziewięć, piętnaście. No to to co zostawię, a, ta, a te gówno jebane sprzedam. Bo nie chce mi się tego kupywać i tak czekać, czekać, aż trafi się jakieś trzydzieści. Pierdolę, kurwa, w dupę. No. Co to pisze? A, idź do Beggo w celu dodania. Beggo. A gdzie jest ten kurwa Beggo? Pierdolony kurwa szmaciarz. Taki kurwa gruby chuj w białym ubraniu, powie tak, coś, coś takiego. Ale gdzie ta kurwa? O, Metin, ale ja tego pierdolę. Tak, to gdzie jest ta gruba kurwa? Tu jakaś szmata. Tu jakiś stajenny. Tu jakiś kurwa rybak. Ja pierdolę. Zanim ja go znajdę, to to kurwa minie z pół roku. Sok z kwiatów brzoskwini. Spierdalaj. Renifer. I na chuj mi on. Renifer.
No i co, on będzie pomagał mi zabijać? Bo ja nie wiem sam. Ja pierdolę, gdzie jest frajer? Chuj mu w dupę. Ulepszam F M S-a na plus dziewięć. Dlaczego to się nazywa F M S? Czyż to ani kurwa miecz pełni księżyca. To ani to nie jest skrót, ani nic. To co to jest? Kurwa, jak mać. O, moja stara się właśnie odzywa. Tak, yy, przeszkodziła mi moja siostra. Yy, przepraszam was za to bardzo. Ale no, mnie w sumie rodzice powinni przepraszać, że mam taką pojebaną siostrę. O, jest już plus sześć dopiero. O, już jest plus siedem. I kurwa jest plus osiem. Widzisz, mać ławcu jebany. A na razie nie będę tego ruszał, ty to spierdalaj stąd. Dobra, trzeba iść gdzieś pedek, spić, bo to tak nie może być. Ale jestem wyjebany, ty jestem na kocie, kurwa, ty. No spierdalaj, dziwko. Ja pierdolę, przejść nie mogę. Ja myślałem, że spacją się skacze. Ja pierdolę, jak ja dawno w to nie grałem. Dobra, idziemy. Pizgać. Chciałem kupić sobie jakąś lepszą zbroję, aha. Aha. To chuja się kurwa kupię. Dobra, kupię sobie to. Tylko plus, plus cztery. Już plus sześć. Już będzie plus kurwa siedem. Szmato. I już jesteś kurwa plus osiem. No. Ja pierdolę. I już jesteś plus dziewięć. No kurwa! Ja pierdolę. Nie, jak będzie plus osiem, to ja już tego nie ulepszę. Kurwa i jest plus, plus pięć. Ja pierdolę, no. Co to jest pojebane jakieś, ja pierdolę. Mm. Plus osiem, dobra. Nie, ja to już zostawiam. Mm. Tylko tak, teraz właśnie. Nie mogę zamknąć. Nie, kurwo. Stój. Dobra, przywołaj mi tego. A, i dziękuję bardzo jeszcze raz mojemu koledze Łukaszowi. Chuja Alt F cztery. Nie, kurwa, to nie działa, Łukasz. Tak, yy, więc powiedzcie mi drugi raz, jak siada się na tego pierdolonego konia.
Mm, ujeżdżaj szmatę, tam kurwa, będziesz go, będziesz się z nim pierdolił. Yy, dobra, to ja się prze-, przeteleportuję i widzimy się za chwilę. Narka. Dobra, już jestem z powrotem i teraz tak, moi kochani, yy, no, nadal nie wiem, jak się zsiada i wchodzi na jebanego konia, więc tak, yy, będę musiał robić to myszką. A więc, yy, jak to mówią, Go Go Power Rangers. Bo chcę dzisiaj jeszcze na tym filmiku wbić jakiś trzydziesty level. O, tu nie może być opier... Kurwa, ja kupiłem cztery te gówna, bo myślałem, że jedno, jedno kliknięcie i to gówno znika. Ja pierdolę, jestem pojebanym człowiekiem. Kurwa, serdeczny J P, kurwa, w moją stronę. Ja pierdolę. Ale jestem popierdolony. I to kurwa mam równo z rytubanie. Dobra, szmato, dawaj kurwo. Bo nie mam na ciebie czasu. Dawać tutaj chuje. Brzydkie. Gdzie wy jesteście? Kurwy się pochowały. O, już mam który level ciekawy. Dobra, już tutaj kurwa do mnie. Szmaciarze. Pierdolone. Już kurwa, do pana. Świat płaski do laski. No, chcę, żeby ten filmik trwał jakieś dwanaście albo jedenaście minut. Więc muszę się ogarniać z wbiciem tego jebanego levelu. Nie wiem, który teraz mam, ale teraz zerknę właśnie teraz. Yy, gdzie to jest? Już mam dwudziesty szósty level, a miałem dwudziesty pierwszy, więc pięć leveli w jakieś minutę, w jakąś minutę, to myślę, że jak dzisiaj nie jest tak słabo. Już mam chyba dwudziesty ósmy nawet, dwudziesty dziewiąty, moi kochani, nawet mam. Już mam trzydziesty level. Ależ ja, o, już mam trzydziesty pierwszy. Ależ ja zapierdalam jak głupi chuj. A teraz robię tak. Średnie obrażenia sześć, ale jestem pojebany. Ja pierdolę. Ty, ja sobie wziąłem chujowy, naprawdę ten mieczyk. Spierdalaj, kurwa, łysy, łysy chuju. Spierdalaj, gin, dziwko. Ha, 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 teraz latam za F M S-em, dziwki. I kurwa, możecie mi co najwyżej to posokać, szmaty. Jeszcze próbuję. No kurwa, no i na plus dziewięć się nie dał, jebany frajer. No kurwa! Jak teraz się nudzę, to się wkurwię. Och, już myślałem, że będę musiał wyjść z siebie. No kurwo!
Ciśnienie ze mnie zeszło teraz. Jestem jak drzewo. Jestem jak spokojne drzewo. Kurwa, no ty chuju jebany, już nie jestem jak spokojne drzewo. Ty kurwo jebana. Dobra, pierdolę, tak, niech to zostanie i chuj temu w dupę, kurwa. Serdeczne J P. Mm, kurwa. O, już mam dziesięć, o, już widzicie. I teraz tak, moi kochani, temat tabów. Co mam napierdalać? W co mam napierdalać? Ja tutaj nie będę robił berse, chujo wie co to jest, kurwa. Bo to mi jest niepotrzebne, bo i tak zapierdalam jak głupi. Więc myślę, że najlepiej zrobić szarżę. Szarża jest spoko. Bo szarża zatrzymuje tych kutafonów jebanych. I właśnie przed chwilą widzieliście, że zrobiłem szarżę. Teraz tak. Wow, kurwa, jaki kocur ze mnie. Ujeżdżam te bydło. A ty kurwo do mnie, szmaty. Już was tu kurwa widzę koło mnie. Oś, kurwa, niewygodnie trochę. Jak się tak siedzi. Mm. Tak, trzydziesty drugi level, no to trzydziesty trzeci, trzydziesty czwarty i trzydziesty piąty i trzydziesty szósty nawet i trzydziesty siódmy i trzydziesty ósmy, nie, nie będzie trzydziestego ósmego, a więc no chuj. Jebać to. A i jeżeli będziecie to oglądali, to powiedzcie mi, co na chuj mi ten renifer, na chuj mi ten renifer. Yy, będę bardzo wdzięczny. W chuj. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze jednego yy, lura. O kurwa, już trzynaście minut. Chujowo, chujowo. Yy, I powiedzcie mi, gdzie teraz na tym levelu zajebistym, gdzie mogę iść. Bo mam trzydziesty dziewiąty, czterdziesty nawet chyba. Dobra, yy, a więc tak. Yy, dajcie suba, yy, łapki w górę oczywiście, jeżeli wam się podobało, jeżeli nie, to nie dawajcie łapki w dół, bo to bardzo niemotywujące. I na razie cześć, strzałka.